Witajcie kochani, zapraszam Was na przegląd do sklepu Pepco i na początek mam dla Was hit. Pojawiła się nowa wersja szklanek, które są hitem TikToka. One kosztują tylko 8 zł i pojemność mamy tutaj 420 ml, czyli tyle samo co te klasyczne. Tym razem one tak mienią się na tęczowo i do tego jedna jest w kolorze fioletowym, no wyglądają prześlicznie. Ciekawa jestem, czy tak samo jak te klasyczne, one również zrobią taki szał na TikToku. Kochani, w dzisiejszym odcinku będę miała dla Was papierową gwiazdę ze stojaczkiem. Pojawił się też bardzo fajny koc, który ma nadruk sarenki. Mam też dla Was świecącego renifera. Pojawiły się też przepiękne bieżniki, podkładki pod talerze. Jedna w ogóle będzie miała kieszonkę, a pod koniec filmiku będę miała dla Was świecące laseczki. Więc kochani, oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki i zaczynamy sobie od kolejnej stojącej ozdoby i tym razem jest to taka szaro-czerwona myszka. Do wyboru macie dziewczynkę albo chłopczyka i tutaj ten chłopczyk miał bardzo dziwnie ustawione oczka, ale jak widzicie, łatwo to można poprawić. A teraz mam dla Was kolejny hit na te święta. Pojawiły się papierowe klosze w kształcie gwiazdy i one są do kompletu ze stojakiem. Oczywiście jest to lampka. Zestaw kosztuje tylko 30 zł. Bardzo podobne stojaki macie też w sklepie IKEA, ale tam one kosztują 25 zł. I do tego jeszcze musicie dokupić sobie gwiazdę. Ale różnią się jeszcze jedną rzeczą. Ten stojaczek w Pepco ma jeszcze tutaj taki drucik w kształcie korony, na którym właśnie sobie układamy tą gwiazdę, dzięki czemu ona Wam nie spadnie, nie będzie dotykała tej lampki, no i możecie sobie ją ładnie ustawić. Ja rok temu kupiłam sobie ten stojaczek z Ikei i nie ukrywam, że miałam troszeczkę problemu, żeby tą gwiazdę ładnie ustawić. Oczywiście nie mogło zabraknąć też nowości na kubeczkach i tutaj mamy taki biało-czerwony z napisem, kosztuje tylko 15 zł, a pojemność mamy tutaj 580 ml. A teraz przejdziemy sobie do tego mojego dużego Pepco i na początek mam dla Was świetny zestaw. Mamy tutaj dwie figurki w kształcie konika. One kosztują tylko 20 zł, są w kolorze beżowym. I do tego ta jedna figurka jest mniejsza, przez to ten zestaw wygląda, jakby to była mamusia z dzieckiem. Mamy też kolejną podkładkę, która jest okrągła, drewniana i mamy tutaj nadruk takich złotych śnieżynek, które tak ślicznie się mienią. Kosztuje ona tylko 15 zł i wymiary mamy tutaj 38 cm.
Kochani, mamy kolejny hit na kocach i mamy tutaj koc, który ma kaptur. Do niego mamy przyczepione takie złote rogi i uszka. No wygląda to przesłodko. Kosztuje on 40 zł. Wymiary mamy tutaj 130 na 170, czyli te standardowe dla Pepco. Do tego cały ten koc jest takie delikatne łatki, więc wydaje mi się, że ten nadruk nawiązuje do sarenki, ale równie dobrze może być to renifer. A na dole mamy taki zwykły koc, ale hitem jest kolor, ponieważ mamy tutaj taki jasno-szaro-zielony. On obecnie jest bardzo popularny. Idealnie wygląda w połączeniu z kolorem białym albo srebrnym. Ten kocyk jest bardzo miły w dotyku, kosztuje 40 zł, a wymiary mamy tutaj 180 na 220. A tutaj, kochani, popatrzcie na te pudełeczka, które Wam ostatnio pokazywałam. Panie jeszcze wystawiły krasnoludki. No prześlicznie ta wystawka wygląda. A tutaj na dole mam dla Was kolejną nowość i jest to metalowy podświetlany renifer. On kosztuje 100 zł. Tutaj na metce macie pokazane, jak on wygląda, jak jest włączony. Czasami pojawiają się też sanie albo Mikołaj, ale u mnie na razie pojawiły się tylko reniferki. Mamy też bardzo fajny zestaw takich plecionych koszy, które są w kolorze kremowym. One kosztują 30 zł. Mamy tutaj 3 sztuki. One bardzo ładnie będą wyglądały jako taka ozdoba do pokoju, ale też świetnie sprawdzą się do łazienki, na przykład na kosmetyki. Pojawił się też kolejny obrus i tutaj na białym tle mamy takie pierniczki, no prześlicznie to wygląda. Kosztuje on 25 zł, a wymiary mamy tutaj 140 na 180. Pojawiły się też nowe bieżniki i ten bardzo mi się spodobał, ponieważ jest w takim starym stylu. No popatrzcie na ten nadruk, czyż on przepięknie nie wygląda. Kosztuje tylko 15 zł, a wymiary mamy tutaj 40 na 150 i do tego jeszcze naokoło ma tutaj taką włóczkę, no po prostu hit. A obok na szarym tle mamy takiego Mikołaja i kochani, te ozdoby to nie jest nadruk, tylko to jest wyszyte. Do tego ma jeszcze przyczepiony taki pomponik, który jest jego noskiem. Kosztuje 25 zł, a wymiary mamy tutaj 35 na 180. A obok na czerwonym tle mamy wyszyte takie śnieżynki, też przepięknie to wygląda. Kosztuje 20 zł, a wymiary 38 na 150.
A obok powtórka z tamtego roku, którą Wam gorąco polecam. Ja sobie ten bieżnik kupiłam rok temu i tutaj na czerwonym tle mamy wyszytą taką złotą choineczkę. Kosztuje tylko 15 zł, a wymiary to 38 na 150. Obok też mamy przepiękny bieżnik. Na zielonym tle mamy takie złote choineczki. On kosztuje tylko 12 zł, a wymiary mamy tutaj 35 na 180. Ślicznie wygląda, ale kochani, to jest nadruk, nie naszywka, więc tutaj trzeba będzie uważać z tym bieżnikiem, ponieważ takie nadruki lubią się sprać przy pierwszym praniu. No to kochani, mieliśmy już obrus, bieżniki, no to teraz podkładki pod talerze i popatrzcie, jaka perełka się pojawiła. Przepiękny nadruk i niestety w kamerze tego nie widać, ale ona ma jeszcze taką złotą nić, dzięki czemu ona się tak ładnie mieni. Kosztuje 8 zł, ma dziwne wymiary, bo mamy tutaj 33 na 45 cm, no ale okej. A tutaj mamy zestaw dwóch sztuk w cenie tylko 10 zł i one mają już ten standardowy rozmiar, czyli 30 na 45 cm. I one już są takie gumowe, ale ten nadruk o wiele bardziej mi się podoba, ponieważ mamy tutaj napis i takie śliczne choineczki. A tutaj mam coś ciekawego. No kochani, pierwszy raz widziałam, żeby podkładka miała kieszonkę. Jest ona materiałowa i tutaj na zdjęciu mam pokazane, że do tej kieszonki dajemy sobie komplet sztućców. No ciekawe rozwiązanie. Kosztuje tylko 15 zł, a wymiary mamy tutaj 30 na 45 cm. A na dole mamy jeszcze podkładki filcowe, które są takie powycinane. One kosztują tylko 10 zł, mamy tutaj dwie sztuki i do wyboru są w kolorze czerwonym albo zielonym. A na koniec znalazłam jeszcze takie podświetlane laseczki, które kosztują 10 zł. Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zapraszam Was też na wczorajszy przegląd z Pepco, w którym mieliśmy przepiękne świąteczne dzbanuszki. Pojawiły się też komplety szklanek oraz kieliszków w kolorze złotym. Mamy też przegląd ze sklepu Home & You, w którym pojawiła się biała kolekcja. Więc jeśli nie widzieliście tych przeglądów, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam cudownego dnia, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.